I co, zostajemy tutaj, czy wracamy na górę do wilkołaka?
O nie!
Ciekawe, co nas tu spotka.
Chciałbym wiedzieć, do czego to służy.
A ja chciałabym wiedzieć, jak się stąd wyrwać.
Co to? Słyszycie? To tu!
No, no, Sherlock Holmes na tropie, jak rozumiem.
Ale jak to się dzieje, że wagoniki tak po prostu znikają w tej barce, co, Kudłaty?
Właśnie. I jak to możliwe, żeby pokład barki unosił się w górę?
Tak było.
Przywidziało ci się.
Zaraz, chwila, jeśli nam nie wierzycie, pokażemy wam to.
Nie chcę.
Tak, zejdziemy do tunelu i wrócimy do barki. Jeśli Fred i Velma nie rozwiążą tej zagadki, wszystko skrupi się na nas.
O nie!
Uważajcie! Szybko!
Jesteśmy w składzie beczek.
Ciekawe, do czego służą.
Patrzcie, to on!
Co on wyprawia?
Nie widzisz? Wyciąga beczkę z wody.
Słyszę owce!
Ja!
Dobrze słyszycie. Chyba już wiemy, co ten wilkołak kombinuje, prawda, Fred?
Tak, ale musimy go złapać, żeby mieć dowody.
Złapać?
Złapać?
Mam pewien plan, słuchajcie uważnie.